You're live! Dobra, lecimy na żywo. Dzisiaj będziemy zgodnie z obietnicą testować ogóry Van Holten's. A właściwie to będziemy testować jednego, którego zaraz wylosujemy. To mnie to zaciekawiło. To w wersji Warheads. Nie wiem, czy znacie cukierki Warheads, takie mocno kwaśne. No i te cukierki są mocno kwaśne. Myślałem, że są obtoczone w kwasku cytrynowym. No i są obtoczone, ale nie w kwasku cytrynowym, a w kwasie jabłkowym. Dlatego są takie mocno kwaśne, nawet mogą śluzówkę wy, wyżreć. Natomiast tutaj, jak czytam na składniki, ingredients: ogórek, woda, ocet, sól, chlorek wapnia, naturalny aromat, benzoesan sodu, sorbinian potasu, w celu zapobieżenia zepsucia i nie wiem po co, barwnik żółty numer pięć. Prawdę mówiąc to, jak tak patrzyłem, to one chyba wszystkie mają. Tak, yellow five, yellow five, yellow five. Nie wiem, po co tą wodę barwią na żółto, ale barwią. Dobra. To co? Macie pomysł, które próbo- powinniśmy spróbować pierwsze? Mocno kwaśny, mocno ostry. No te hot pickle, hot mama. Gdzie tu był jeszcze ten Big Papa?
Big Papa, Sour Sis.
To one wszystkie są podobno ostre, mniej lub bardziej.
Co to jest za typ?
Tapiato. Tapiato to jest taki ostry sos meksykański.
Hot Mama. A może Big Papa lub Big Sis?
Wiesz co? Zamykaj oczy.
Jak co to?
Zamykaj oczy.
No.
Pomieszam. Ręka do przodu i co złapiesz, to testujemy.
Gdzie tu coś jest?
No, wybierz jakiś.
Co to jest?
No dobra, dzisiaj będzie czosnkowy Joe. To jest właściwie odpowiednik chyba tego samego, co ten kosher pickle.
Czosnek to ja lubię.
Koszernego może nie będziemy losować, tylko przy piątku zjemy, nie? Tak jak wypada.
Hmm.
Tu oderwać.
Nie chciałam.
Wziąłem sobie nożyczki, ale jak jest nacięcie, to skorzystamy z gotowego rozwiązania.
Big Sis. Nie no, nożyczki.
Nie, nożyczki wezmę, bo lepiej, żeby nam się ten sos po dywanie nie rozlał, nie? Chociaż pies pewnie był zadowolony, trochę się zdziwił potem.
Gdzie on w ogóle jest?
Łop, wylewamy do...
Uuu.
Patrzcie, patrzcie, jakie siki. Mocno żółte. Ja pierdzielę. Po cholerę to tak zabarwili. No naprawdę wygląda jak taki mocz.
Ale ogórka nie ma?
Jest ogórek.
Daję ogórem jak to powinno. Zobaczymy, patrzcie. Dorodny ogórek. Ile będziesz chciała? Plasterek czy pół?
Plasterek.
Kroimy po, po skosie.
Mi?
Tak, proszę bardzo.
Taki wielki?
Jak? Co? Nie, nie może kwaśny.
A jakiś średnio.
No bo trzeba ma wodę. Jak dobry kiszony ogórek. Taki mocno kwaśny kiszony ogórek. Mhm.
Ja bym jeszcze jakiegoś zjadła.
Co? Półkę wkładamy.
Ja bym jeszcze jakiegoś zjadła.
Przepłuczemy usta wodą.
O, tak, tak.
To co mówię, spróbujemy tego najbardziej ostrego jednak. Gdzie tam się wszyscy na internecie krzywią. To jest hot pickle? Dokładnie. Wersja super pikantna. Zawartość jeden ogór.
O!
Skład właściwie taki sam. Ogórek, woda, ocet, sól, chlorek wapnia, naturalny aromat, benzoesan sodu, sorbian potasu i oleoresin capsicum, czyli kapsaicyna. I oczywiście żółty numer pięć.
No to tak.
No i tutaj jest, należy całego zjeść, nie krzywiąc się. Jakoś tak, jak coś jest bardzo ostre, to już w oczy szczypie. Dobra, wylewamy to żółte. A tutaj wydaje się być w miarę ok. No ale jak on jest bardzo ostry, to chyba ci mały kawałek ukroję, co? Masz wodę? Nie wypiłeś całej? Bo może się przydać. Z którego końca lepiej?
To mniejszego. I mniejszy kawałek.
Z mniejszego. Taki?
No, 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 coś takiego.
Sprawiedliwy podział. No, cóż.
Jak to pachnie.
Co? Ostre?
Śmierdzi.
Jak śmierdzi?
Wali.
Koperkiem daje.
Skarpetami zgniłymi.
No i tam. Jest pikantne.
Nie czuję nic.
A czy aż tak bardzo?
Hmm.
Potem będzie wypalać ta.
Z kapsaicyną jest tak, że ono z reguły się nadbudowuje i po jakimś momencie jest dopiero to apogeum.
No jest ostre.
No tak nie. Przekąska. Ten super ostry chips Hot Chip Challenge. Zaśliniłem się. Hot Chip Challenge faktycznie jest piekielnie ostry, ale ten ogórek, nie wiem, czym ludzie się tak ten strasznie podniecają.
O, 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 mm, a, o.
Dać jeszcze okładkę? Mm-mm. Nie ma tu tamto. Spokojnie go dokończymy. No. No przecież jakoś innym. Mm-mm. Tym zwykłym. Nie.
Może jeszcze wodę ogórku, co?
Mogę popić wody ogórkowej. Tylko nie wiem, z tym barwnikiem to tak słabo się nadaje do popijania. O! Teraz po dłuższej chwili faktycznie czuć, jak tam po śliniankach się ta ostrość lekko rozpływa. Ale to tak na poziomie, jak są w słoiku te papryczki takie cięte chili, czy tam jalapeno, to jest mniej więcej porównywalne. Nawet kwaśność jest porównywalna.
Mm.
Mm-hmm.
Ja już nie chcę ogórków.
Dobra. Bo przy okazji wyrzucić foliki. A jak najostrzejszy mamy za sobą, to teraz będzie z górki.
Nie będzie z górki.
Jak nie?
Pali mnie. A co tam jeszcze jakiegoś ogóra jemy?
Nie.
O, to dobrze.
Przy okazji zobaczymy, jak ten Warhead.
Ha.
Hot Mama też zawiera kapsaicynę.
Ho, Big Papa. Czemu nie ma worka na śmieci?
Tutaj. Mm-hmm.
Pokażę coś.
Duży tatuś. Nie ma nic ostrego.
Ciuciu.
Kwaśna troszeczka. No, piesą. Też nic nie ma.
Chodź, będziesz wysoki.
W tapatio mamy oleoresin capsicum i w koszernym to jest właściwie dokładnie ten sam skład, co ten, co mamy, co testowaliśmy. I, i na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce. Pies nie polizał. Co piesą? Na razie. Hej.
Pa.